No to wydarzenie trochę nietypowe, bo, bo nie jest codziennością bo otwieranie tego typu e, pomysłów i, i, i rzeczy, które się tutaj w Częstochowie dzieją, więc dla nas to bardzo fajne, bo pokazuje miasto, to, że miasto i Raków jesteśmy ze sobą, jeżeli chodzi o kibiców, mieszkańców Częstochowy. Jesteśmy nie tylko na Rakowie, jesteśmy w centrum miasta, jesteśmy widoczni. Z jednej strony chcieliśmy uczcić tą drużynę, która zdobyła Mistrzostwo Polski, um, ale zostawiliśmy miejsce dla, na kolejnych sukcesów. Mam nadzieję, że także z udziałem Marka Papszuna, nie tylko w tym sezonie, ale w kolejnych będziemy walczyć, będziemy chcieli, żeby te kolejne daty w tym, na tym muralu się pojawiały.
No jestem niez-, niezmiernie wz-, wzruszony, no nie spodziewałem się, że, że coś takiego może w Częstochowie powstać, ale to też chwila takiej refleksji, co, co wspólnie dla tego miasta zrobiliśmy jako ludzie pracujący w klubie, w klubie, wielu wspaniałych zawodników, które, którzy przez lata tu się y, przewinęli, którzy, którzy doprowadzili do tych sukcesów, wielu sponsorów, ale też kibiców, którzy tu dzisiaj przybyli e, i jakby uhonorowali to mm, w fantastyczny sposób.